Cześć, jestem Mateusz, pracuję w firmie restaumatic jako specjalista do spraw wdrożeń. Dziś pokażę Wam, jak obsłużyć klienta od momentu jego wejścia do lokalu aż po zakończenie rachunku. Gdy klient wszedł do naszej restauracji i oczywiście usiadł przy stoliku, chciałby coś zamówić, podchodzimy do niego i przyjmujemy zamówienie. Klikamy oczywiście na miejscu, wybieramy, co klient chciałby zamówić, dodajemy takie danie. Następnie przechodzimy na zakładkę klient, wybieramy stolik, przy którym usiadł klient i składamy zamówienie, klikając w prawym dolnym rogu w cenę. W momencie, w którym dodaliśmy takie zamówienie, zamówienie wyszło nam na drukarce bonowej. Zamówienie takie pojawi się w zakładce bieżące, więc w momencie, w którym klient chciałby coś domówić, możemy zamówienie wciąż edytować. Aby edytować zamówienie, klikamy w zakładkę bieżące, następnie wybieramy stolik, który chcemy edytować. W prawym dolnym rogu klikamy przycisk ołówka, przechodzimy na zakładkę menu i dodajemy kolejne danie, jeżeli klient chciałby coś domówić. Składamy takie zamówienie, klikając znowu w cenę. Tym razem na kuchni wydrukowało się tylko to, co domówiliśmy. Jeżeli klient chciałby podzielić rachunek, ponieważ jest kilka osób przy stoliku, możemy podzielić taki rachunek, klikając w prawym górnym rogu przycisk podziel. Oczywiście możemy podzielić rachunek na 2, na 3, na 4. No w tym momencie posiadamy tylko dwa dania, więc podzielimy rachunek na dwa. Zaznaczamy danie, które ma przejść na drugi rachunek i klikamy przenieś. Tym samym stworzyliśmy dwa rachunki. Musimy oczywiście tą czynność potwierdzić przyciskiem podziel. W zakładce bieżące pojawiły nam się teraz dwa stoliki. Aby sfiskalizować takie zamówienie, klikamy w stolik numer 3. Tutaj widzimy, że jest tylko bułka grecka. Drukarkę fiskalną mamy już podłączoną, więc teraz możemy sfiskalizować zamówienie. Klikamy przycisk paragonu. System zapyta nas, czy klient płaci kartą, gotówką, czy płatność podzielona, czy wydrukować paragon, tak. Tym samym jeden paragon już mamy dla klienta. Po sfiskalizowaniu zamówienia klikamy przycisk zakończ i takie zamówienie przejdzie nam do archiwum jako zakończone. Następnie fiskalizujemy sobie nasze drugie zamówienie, czyli drugi rachunek dla tego samego stolika. Znowu w prawym górnym rogu klikamy ikonę paragonu. System znowu nas pyta, czy płacimy gotówką, czy kartą, czy płatność podzielona. Tym razem zapłacimy kartą. Potwierdzamy wybór, drukujemy paragon i oczywiście mamy drugi paragon. Następnie klikamy przycisk zakończ. Zamówienie przechodzi do archiwum jako zakończone. To wszystko, jeżeli chodzi o przyjmowanie zamówień na miejscu oraz ich fiskalizację. Gdyby pojawiły się jakieś pytania, zapraszamy do kontaktu z naszymi specjalistami. Do zobaczenia.